Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do 36 odcinka mojej serii z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. Aktualnie zakończyliśmy poprzedni odcinek na tym miejscu i teraz musimy wejść do domu, porozmawiać z Zoltanem, żeby się naradzić i gdzie dalej szukać Jaskra, bo jak wiecie, kontynuujemy nasze zadanie, żeby znaleźć Jaskra i Jaskier powinien znać raczej, powinien wiedzieć, gdzie się znajduje Ciri, bo jak wiecie, też musimy ją właśnie odnaleźć. Ja już nie przedłużam, zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Zapraszam na nowe przygody Wiedźmina. Przypomnę, że to jest 36 odcinek naszej serii. Ja już nie przedłużam i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę tylko, że to jest 36 odcinek naszej serii, więc już lecimy porozmawiać z Zoltanem.
Chyba zeszczałem w gacie. Ech, nie chce mnie się żyć.
Więc zobaczymy, co Zoltan będzie miał nam do powiedzenia, bo on też, jak pamiętacie, musiał pogadać z tymi dziewczynami.
Co tam, Pusia?
No, będziemy gadać teraz, drogi Zoltanie, z tobą.
Tęskniłaś za Zoltanem, Sączko?
No pogadajmy, zobaczymy, co ty, Zoltan, będziesz miał nam do powiedzenia.
No, jesteś nareszcie.
No i jesteśmy.
Znałeś już moją Pusię? Lada dzień zacznie gadać.
To oczywiście najważniejsze. Skąd ją masz, się zapytamy.
Mamy następczynię feldmarszałka Dudy, twojej papugi?
Tak, zobaczymy.
Skąd ją wziąłeś?
Zapytamy się, skąd tą niby pusię
A, kupiłem na aukcji jakimś czarodziejem. Łowcy czarownic wespół z wiecznym ogniem się na niego zasadzili i wykurzyli wybrankę.
Zoltan ma. I teraz, ale ja bym chciał wiedzieć mniej więcej, czego ty się dowiedziałeś.
Potem wystawili na sprzedaż jego rzecz. A że akurat tamtędy przechodziłem i zobaczyłem sowę.
Oczywiście, drogi Zoltanie,
No tak, nie sposób było się oprzeć.
Ale nie sposób.
bo jak pamiętacie,
No ale teraz Jaskier jest najważniejszy.
na pół
No, jak poszło?
tą kartkę z tymi imionami tych dziewczyn Wiedźmin, raczej Zoltan przerwał i podzieliliśmy się na pół.
Dowiedziałeś się czegoś?
No powiemy, że coś już mamy. Chyba coś mam.
Dziewczyny nie widziały Jaskra od dawna. Twierdzą, że dziwnie się zachowywał i ponoć spotykał się z kimś jeszcze.
Tak.
Ale tajemniczej wybranki nie ma na mojej liście.
No i teraz zobaczymy, co Zoltan,
A co to za jedna?
Jakaś blondynka z Koviru, podobno trubadurka. Chyba na imię ma Cyraneczka albo jakoś tak.
po tym zobaczymy, co Zoltan będzie miał do powiedzenia.
A, no to wszystko jasne. To Priscilla, tak, to musi być ona.
No.
Kim jest Priscilla? Zapytamy się.
A kimże jest ta Priscilla?
No właśnie.
To trubadurka ostatnio bardzo popularna. Wyobraź sobie, że Jaskier zmienił płeć i będziesz miał pełny obraz.
Okej.
Brzmi strasznie. Jak Jaskier zniósł spotkanie ze swoim własnym odbiciem?
No właśnie.
Myślę, że się zakochał.
I teraz zobaczymy. No, albo powiemy nie wierzę, że się zakochał Jaskier, albo no dobra, poważna sprawa, powiemy to.
Cóż mogę rzec? Trafiła kosa na kamień.
A nawet na głaz polodowcowy.
No tak. Przypomnę, że to jest 36 odcinek naszej serii.
Ta dziewczyna naprawdę namieszała.
Musimy z nią porozmawiać.
No właśnie.
Priscilla współpracuje z trupą Renard i Lis.
I teraz w dzisiejszym odcinku pójdziemy do
Póki są w mieście, co wieczór daje koncerty przy
To co, czeka nas wieczorek z poezją.
Priscilli chyba.
Prawdziwą poezją, Geralt.
No tak, więc Zoltan, mam nadzieję, że pójdziesz z nami.
Znaczy.
Mam taką nadzieję. A ty co, nie idziesz z nami, Zoltanie? Nie mów, że nie idziesz z nami. Chodź. Ile to będziesz siedział? Czyli idziemy porozmawiać z Priscillą. Zobaczmy, gdzie ona się tutaj znajduje. Znowu będziemy musieli wziąć płotkę.
Ech, nie chce mnie się żyć.
Okej. Dobra, jedziesz, płotko? Gdzie ty tu jesteś? Płotka. Przypomnę jeszcze raz, że to jest 36 odcinek naszej serii. Płotka, gdzie ty tu jesteś? Tutaj stoisz, tak? Dobra. No to jedziemy do Priscilli, droga Płotko. I zobaczymy, co tutaj nas będzie jeszcze czekało w tym odcinku dzisiejszym. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podoba. Spokojnie. Dobra, Płotko, dawaj. Do Priscilli jedziemy. Tylko trzeba się nakierować. No i ruszamy. I ruszamy. Okej. Ojejku, nie w tą stronę. Za szybko. Za szybko, Płotko. Obróć się, ale nie w tą stronę.
Jedziemy!
Nie, tutaj, w tą stronę.
Wolniej.
Przejedź. Ej, Płotko, bo się zaraz zaklinujemy i nie będziemy jechali w ogóle. Okej, dobra, teraz tak.
A wy z jakiej wsi jesteś?
Dobra.
Teraz tutaj w tą stronę jedziemy. Dobra, my ruszamy do Priscilli. To jest teraz aktualnie nasz główny cel. Powiem wam, że jako droga, jako w ogóle wioska, ta to naprawdę też mi się oczywiście podoba. Zobaczymy, co będzie miała Priscilla do powiedzenia nam na temat Jaskra. Oczywiście nie w tę stronę. A Priscilla się znajduje... Czekajcie, nie w tę stronę. Tutaj powinniśmy dojechać, tak? Dobra, tutaj powinna być gdzieś ta Priscilla. Czyli tutaj podjedźmy. I okej, i tutaj. I ona powinna być właśnie bodajże tu gdzieś za tymi, tu gdzieś przed tymi drzwiami, czyli opuśćmy naszą płotkę, płotka stój tutaj, a my tutaj wejdziemy razem z Wiedźminem. Zobaczymy, co ta Priscilla będzie miała nam oczywiście do powiedzenia. Tutaj jakiś konkurs poetycki chyba się znajduje.
O, jesteś.
Ja myślę, że ciebie, drogi Zoltanie, nie ma.
Zaraz się zaczyna.
Dobra. Jestem bardzo ciekawy, co ona będzie miała nam do powiedzenia. Zobaczcie, trochę tych ludzi tutaj się znalazło. Trochę tych ludzi oczywiście jest. Ok. No i zobaczmy, co będzie miała też nam ta Priscilla do powiedzenia na temat Jaskra. Oczywiście teraz obejrzymy ten koncert i zobaczymy właśnie, co będzie miała właśnie po tym koncercie Priscilla nam do powiedzenia. No ale powiem wam, że to wszystko wygląda naprawdę super. Zobaczcie, jak i na tej takiej gitarce sobie Priscilla gra. I teraz zobaczmy tak. I teraz o, trochę tak przykrócimy, żeby po prostu tak o.
Widać, że Wiedźmin się zasłuchał tak naprawdę. Czasem jakiś tu gościu słucha. Dobra. Więc zobaczymy, co tutaj nas jeszcze będzie czekało. Okej. Okej, i zobaczymy właśnie za moment, co nas tu będzie jeszcze czekało. Widać, że Wiedźmin naprawdę jest zasłuchany. Okej. Ale ja bym chciał bardziej z tobą porozmawiać, bo chcę odnaleźć Jaskra oczywiście. Ale widać, że Wiedźminowi się koncert jako cały koncert podoba. No dość jest fajny. Okej. A tutaj ten gościu słucha, zamiast wejść do środka. Dobra. Powiem wam, że naprawdę, mimo że trochę skróciłem, ale naprawdę to fajnie ten tak jakby koncert, no bo to jest koncert oczywiście, się słuchało, fajna muzyka, melodia. Zobaczcie, jak Wiedźminowi się to wszystko podobało. No i
Ja go znam!
tutaj ta nasza...
To on mordował temerskich chłopców w Białym Sadzie!
Cichaj, kobieto.
Jak? No właśnie.
Przyszliśmy tu na koncert.
To morderca?
No tak.
Jest wojna, a na wojnie ludzie giną.
A czemu?
Idźcie kłócić się gdzie indziej!
No właśnie.
No co za chamstwo, znowu burdy i awantury.
A my chcemy
A mówiono mi, że to porządny lokal. Ja znam Geralta. Dupę komuś ratował. Nastawiając tak.
porozmawiać tylko z Priscillą.
Kogo ratował? Ludzi mordując!
Nie daj się sprowokować.
Przecież ciebie też uratowaliśmy, jak pamiętasz, z karczmy w Białym Sadzie. Dobra, ona idzie ze mną.
Cisza! Ja chcę posłuchać muzyki!
Czyli będziemy rozmawiać z nią.
Stolica kultury. Kurwa mać.
Dobra. I zobaczymy, co ona nam powie.
Pozwólcie, że was sobie przedstawię.
No.
Oto Priscilla. A
Alias cyraneczka. Równie piękna, co utalentowana.
Dobra. Teraz pogadajmy na temat Jaskra.
A to...
Geralt z Rivii, wiem. Jaskier dużo mi o tobie opowiadał. A ja chętnie słuchałam.
No. Mam nadzieję, że wiesz, gdzie jest Jaskier.
Nie dziw się, to przecież taki wdzięczny temat do pieśni.
Mam nadzieję naprawdę, że wiesz, gdzie jest Jaskier.
Wiedźmin zakochany w czarodziejce. Czy powinnam raczej powiedzieć czarodziejka?
Mam nadzieję, że powiesz nam, gdzie się znajduje Jaskier. Dobra, powiemy, nie znam się na...
Nie zwierzam się bardom z miłosnych rozterek. Zawsze potem rozpaplają, jak zresztą widać.
Oczywiście. Tak.
Słuchaj, skoro Jaskier był łaskaw zdradzać cudze tajemnice, to może powiedział też, gdzie go szukać.
No właśnie. No oczywiście. Ciekawe, czy Jaskier będzie...
Bardzo zabawne, doprawdy. To do widzenia. Nie tutaj, chodźcie za mną.
Czy Jaskier jej powiedział, gdzie go szukać, ale prawdopodobnie powiedział.
Rozumiem, że jest jakiś powód dla tej konspiracji.
Całkiem dobry.
Zobaczymy.
Kiedy ostatnio widziałam Jaskra, mówił, że planuje skok na skarb Zigiego Ravena.
No. No i gdzie on, ten Jaskier,
Motyla noga.
I więcej go już nie widziałam.
się znajduje? Riviena? Co to za jeden, tak powiemy.
Roiwen? Co to za jeden?
Wysoki, gruby, cholernie groźny.
Oczywiście
I utyka na lewą nogę.
dobrze, że
Brzmi jak kulawy troll z Kaukazju.
Gdyby trolle były tak diablo inteligentne i miały żyłkę do kryminału, to tak, zgadzałoby się.
Zoltan mniej więcej też wie, o kogo chodzi. Najważniejsze.
Jaskier i skok na skarb.
No to też bardzo jest ciekawe.
Już prędzej bym się spodziewał, że wybierze życie w celibacie.
Prawda, jak raz zapomniał zapłacić za wino w Pasiflorze, to potem 3 dni nie spał z nerwów.
No. Oczywiście.
No to co mu odbiło? Miał jakieś długi do spłacenia?
No właśnie.
Mówił, że musi komuś pomóc. Sprawa niecierpiąca zwłoki. Tak to chyba ujął.
No, ale komu by miał pomóc?
Rozumiem, że nie podał imienia tego kogoś.
Nie, ale znając Jaskra, chodziło o tę kogoś.
No.
Pewnie szczupłą i z obfitym biustem.
Czyli o jakąś kobietę. Widocznie.
Zakładam, że skok się nie udał.
No.
No, nie wrócił tu w złotej karocy obwieszony klejnotami, więc chyba nie. Pytałam o niego, ale wszyscy nabrali wody w usta.
Okej.
Słyszałam tylko, że zrobił jakąś awanturę w siedzibie Skurwiela Juniora i że jego ludzie gonili go potem przez całe miasto.
Czyli tobie nikt nic nie chciał oczywiście powiedzieć.
Skurwiel Junior. Tego też nie kojarzę.
Dobra, zobaczymy, gdzie się znajduje Jaskier.
Największy chuj w Novigradzie.
Ja mam nadzieję, że
Znaczy się, nie dosłownie, tylko...
Tak, tak zakładałem.
Jaskier gdzieś się
Zalazł ci jakoś za skór...
Zalazł całemu miastu.
schował.
Należy do czwórki ludzi, którzy trzęsą miejscowym półświatkiem razem z Zigim Reuvenem właśnie, Tasakiem i królem żebraków.
Dobra, i teraz będziemy musieli odnaleźć pewno Jaskra, gdzie się Jaskier znajduje.
Niezły numer. Dobrze chociaż, że Jaskier nie zadarł z kościołem Wiecznego Ognia.
No właśnie. Tak.
Dopiero by było.
I zobaczymy, co nas tutaj będzie czekało. Wiemy, no i znowu muszę ratować Jaskra.
I znów muszę ratować Jaskra.
Tak, znowu.
Chyba go poproszę, żeby wykupił jakiś abonament.
Będziemy musieli uratować Jaskra z jego
Wiesz, jemu teraz nie jest do śmiechu i mi w sumie też nie.
trochę
Spokojnie, wyciągnę go z tego. Muszę wpierw pogadać z tym skurwielem i Zigim Reuvenem.
w ogóle z niebezpieczeństwa. Jaskra będziemy musieli ratować.
Gdzie ich znajdę?
Skurwiela to nie wiem, ale Reuven ma własne łaźnie. Tylko uważaj, to niebezpieczny typ.
No. To gdzie jest ten Reuven?
Ja też.
Nie wątpię, ale Jaskier to już nie ta liga.
Mam nadzieję,
Dlatego proszę, pośpiesz się i daj mi znać, jak tylko się czegoś dowiesz.
że Zoltan nam pomoże. Dobra, więc musimy
Raczej na nic się tu nie zdam. Wracam do szopki.
Jaskra uratować.
Nakarmię pusie i będę czekał. A nuż Jaskier sam wróci.
No ale no, czemu ty nie idziesz z nami?
Bywajcie.
Czemu ty nie idziesz ze mną? Żeby pomóc nam w ratowaniu Jaskra. Czemu Wiedźmin musi wszystko tak naprawdę robić sam? No taka już nasza widocznie rola jest, ale dobra. Pójdziemy sami. No i będziemy tego Jaskra. Pójdziemy go uratować, pójdziemy zobaczyć, gdzie on się znajduje. Powiem wam, że w ogóle fabuła w tej grze zapowiada się naprawdę jest bardzo taka rozległa, ale fajna naprawdę. I teraz lecimy tego Jaskra w końcu uratować. Wychodzimy z tego miejsca, weźmiemy płotkę i zobaczymy, pójdziemy do naszego punktu na mapce. Pojedziemy oczywiście z płotką. Zobaczymy oczywiście, czy ktoś tam wie, gdzie się ten Jaskier znajduje. Jest nasza płotka gdzieś? Jest płotka. Płotka się znajduje tutaj chyba.
Kochanie, czemu masz takie siwe włosy?
No, płotka.
Jednego wypiłem.
Dobra, wchodzimy tutaj, wchodzimy tutaj droga płotką i będziemy jechali
Dlaczego ja?
do naszego punktu. No, Dawaj, płotko, tutaj jesteśmy.
Wyglądasz znajomo.
Może kawałek tam odejdziemy, żeby płotka mogła spokojnie przyjechać. A nie, tutaj jest ten, dobra. Jednak płotki nam nie potrzeba. Ja myślę, że gdzieś dalej trzeba będzie podjechać, ale nie. To są te łaźnie. Tu? Tu nie, to bo to są drzwi oczywiście pozamykane. Dobra, tutaj są te łaźnie. No i dobra, czyli lećmy do tych łaźni.
Upadek obyczajów, zgnilizna moralności.
Tam z kimś, mam nadzieję, że uda nam się pogadać. Dobra, no mam nadzieję, że uda nam się pogadać. Gdzie jest Jaskier? To oczywiście dla nas najważniejsze. Okej, i teraz tak. Gdzie my tutaj powinniśmy podejść? Powinniśmy podejść sobie tutaj po tej stronie. Tu są te łaźnie, tak? Tu jest ta jakby łaźnia, dobra. I pogadajmy. Bo my nie idziemy się tak naprawdę pluskać
Jest tam kto?
we wodzie, tylko idziemy pogadać, gdzie jest Jaskier.
Otwórzcie!
Mam nadzieję, że ktoś tu nam powie, gdzie się Jaskier będzie znajdował. Nie mówcie, że będziemy musieli od innej strony jakoś wchodzić.
Po co ten rwetes? Łaźnia jest zamknięta.
Muszę się spotkać z właścicielem. Wiem, że tu przebywa.
Tak.
Cóż z tego, skoro jest zajęty?
To nam oczywiście jest potrzebne. Dobra. Wiemy, nie chodzi na moto.
Przekaż mu, że Geralt z Rivii chce z nim mówić.
Nie gwarantuję, że pan Reuven będzie miał czas.
Oczywiście. My tutaj będziemy stać
Chcesz się założyć?
No dobrze, spróbuję.
tyle, ile będzie oczywiście trzeba, żeby pogadać z tym właścicielem tej łaźni.
Proszę zaczekać.
Okej.
Sigi Reuven zaprasza. Ja nazywam się Happen.
Okej. Mam nadzieję, że on wie, gdzie się znajduje oczywiście Jaskier. Ja przypomnę, że to jest 36 odcinek naszej serii.
Spotkanie odbywa się w łaźni. Wpierw jednak przejdziemy przez szatnię, gdzie należy zostawić odzienie.
Chodźmy.
Oczywiście. Wyjdziemy, więc będziemy się kąpać nieoczekiwanie w łaźni.
Tutaj można się rozebrać. Ekwipunek będzie bezpieczny.
Gdzie można się rozebrać?
Słucham.
Ale gdzie można się rozebrać? Ej. Bo ja tutaj nie widzę. Czyli co? Tu? Ej, bo ja tutaj nie widzę, gdzie można swoje rzeczy zostawić. Tutaj chyba. Okej, tu chyba. Tak jest. Ekwipunek będzie bezpieczny, więc dalej będziemy mogli ruszać dalej. Gdzie jest ten nasz kierownik tak jakby tej łaźni. Dobra, teraz tak. Wyjdźmy jakby stąd na trochę. Wyjdźmy tutaj z tej strony.
Znakomicie. Sigi Reuven oczekuje w następnej sali.
No dobra, to idziemy tam do niego. Ale czekajcie, gdzie ja mam tutaj iść? Ale... Aha, czyli tutaj, tak? Od tej strony? Nie, nie od tej strony. W następnej sali to będzie gdzieś tutaj. Nie, no czekajcie, z której strony tak naprawdę?
Jeśli wolno mi zauważyć, Neglisz nie jest powszechnie akceptowany w tym mieście. Radzę się.
Poczekajcie, wiecie co? W następnym odcinku byśmy to z nim sobie pogadali. Tak naprawdę. No po prostu dzisiejszy odcinek będzie w miarę taki krótki, ale od następnego odcinka postaramy się już postaramy się wrócić na nasze prawie normalne tory oczywiście i zrobimy sobie odcinek taki normalny. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podoba. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się choć taki krótki podoba. Na razie trzymajcie się i cześć, do następnego odcinka. Hej, hej!